Nowy Jork, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty.
New York, nineteen seventy.
One day I got a call from Shorty, and he told me he was gonna pick me up, and, uh, Carmine wanted to see me, Carmine Persico.
Jednego dnia otrzymuję dzwonek od Shorty i on powiedział, że chce po mnie przyjechać. Zawiezie mnie do Carmine'a Persico, który chce mnie zobaczyć.
So we got in the car.
Wsiadłem do samochodu, jego siostrzeniec był z nami, jak się nie mylę.
His nephew came with us, I believe. And, uh, we went down there and got out, went over to Carmine Persico.
I my pojechaliśmy. My wysiedliśmy koło klubu, gdzie był Carmine Persico.
He's in the club. He took us outside, shook my hand, and he told me that, uh, there's a situation.
On spotkał nas przy wejściu, uścisnął mi rękę i on powiedział, że jest jedna sytuacja,
He was gonna give me a contract to do something.
po której chce zaproponować mi kontrakt, żebym zrobił coś.
Then he told me about this guy who has this washing machine type of factory where they sell these commercial dryers and washing machines to these places that are gonna open up businesses.
I on opowiedział mi o tym gościu, u którego był biznes. Po produkcji pralek. Coś po typu własnej małej fabryczki. I oni sprzedawali swoje pralki, suszarki różnym pralniom i innym podobnym organizacjom.
And, uh, this guy was banging somebody's wife.
I, i ten facet sypiał z czyjąś żoną.
He told me he wanted me to go there and give this guy a terrific beating.
Persico powiedział, że on chce, abym poszedł tam i wpisał temu gościowi porządny wpierdol.
He explained, you know, certain things he wanted me to do.
On wyjaśnił mi niektóre rzeczy, które chciałby, żebym zrobił.
And then he told me, and I want you to take his ear off and bring it back.
A na końcu dodał: ja chcę, abyś odciął mu ucho i przyniósł je mnie. Ja powiedziałem: dobrze.
I said, okay. We shook hands, we left.
Uścisnęliśmy sobie ręce. Zszedłem z Shorty i jego siostrzeńcem na dół.
I got in the car with Shorty and I said, bro, for real?
Wsiadłem do samochodu i mówię do Shorty: bracie, to jest na serio? On chce, żebym odciął temu gościowi ucho?
He wants me to take the guy's ear off?
Tak on powiedział.
That's what he said.
Po raz pierwszy Sammy the Bull Gravano opowiada swoją historię.
For the first time ever, Sammy the Bull Gravano tells his story.
To jest Cosa Nostra.
This is our thing.
Bensonhurst, Brooklyn, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok.
Bensonhurst, Brooklyn, nineteen fifty-nine.
My family basically were hardworking people.
Moja rodzina, moi rodzice to w zasadzie byli ciężko pracujący ludzie. Moja mama była krawcową, a mój ojciec malarzem.
My mother was a seamstress. My father was a painter, couldn't paint anymore.
W tym momencie on już nie mógł malować, więc mieli mały zakład krawiecki.
And they got a small little dress factory, and they would make clothes for a Jewish contractor from Manhattan.
I oni produkowali ubrania dla jednego żydowskiego kontrahenta z Manhattanu. Ja pomagałem od czasu do czasu, kiedy wystawiali ubrania na sprzedaż.
I help occasionally. When they're gonna ship clothes out on a Monday, I go there on a Sunday night.
W poniedziałki przyjeżdżałem tam w niedzielę wieczorem.
When they make the dresses, they have threads hanging and stuff.
Kiedy szyli ubrania, mogli zostawać różne nitki i inne rzeczy.
So I clip the threads, put plastic bags over them, get them ready for shipping on Monday.
Przeglądałem je ponownie. Ogólnie rzecz biorąc, przecinałem nitki, wkładałem je do plastikowych torebek, przygotowywałem do wysyłki na poniedziałek.
I mean, they worked six days a fucking week.
Chcę powiedzieć, że oni faktycznie pracowali sześć dni w tygodniu.
Three or four nights a fucking week, they would go in and work nights.
Z czego trzy lub cztery dni oni mogli pracować jeszcze w nocy.
So I went in and helped on occasion.
Dlatego chodziłem i pomagałem.
I jednym wieczorem byłem tam z tyłu, przycinając nitki i rozkładając ubrania w plastikowe torby, szykując wszystko do wysyłki.
So one day I was there and I was in the back, clipping the threads and putting the plastic bags over the dresses that were gonna go out. And the door opens up and there's two guys come in.
Nagle drzwi się otworzyły i weszło dwóch facetów. Okazało się, że to byli jacyś delegaci związków zawodowych, dwóch Irlandczyków, naprawdę duzi goście.
They end up being, uh, two, uh, union delegates, Irish guys, big guys.
I ja słyszę, że oni zaczęli podnosić głos.
And I hear them getting loud with my father.
Ja nie robiłem nic specjalnego.
I don't do much. They don't see me, but I sneak on the side a little bit and pay attention to what's going on.
Oni mnie nie widzą, ale ja trochę się schyliłem i zacząłem podsłuchiwać, aby zrozumieć, co się dzieje. I ja słyszę, jak mówią mojemu ojcu: nie jesteś w związku, łamiesz zasady.
And I hear him telling my father, you're not union. You're breaking the rules. You have to be union.
Ty musisz być w związku. Jeśli nie będziesz miał przygotowanej koperty, następnym razem, gdy przyjdziemy,
If you don't have an envelope for us, the next time we come in, we'll break your legs.
złamiemy ci nogi.
We'll fuck up the whole place.
Rozpierdolimy całe to miejsce. My wrócimy jutro, żeby to załatwić i odebrać kopertę.
We're coming back tomorrow to straighten this out and pick up an envelope.
W przeciwnym razie będziesz miał problem.
Otherwise, you got a problem.
De facto oni grozili mu.
They threaten him.
Mój ojciec nie wyglądał jakoś na zdenerwowanego.
My father doesn't look like he's nervous.
Wyglądał tak, jakby go nie obchodziło, co mu teraz powiedzieli.
Doesn't look like he gives a shit one way or another.
Ja nie reagowałem.
So I don't react. I just stay there quiet and I listen.
Po prostu siedzę cicho i tylko słucham. Tego wieczoru poszedłem do Rampers.
That night, I went back with the Rampers. Jerry Papa was the leader of the Rampers.
Jerry Papa był przywódcą Rampers wtedy.
I tell Jerry Papa what happened, what I overheard.
Opowiedziałem Jerry Papie, co się stało, co usłyszałem.
The guys are coming back tomorrow.
Ci goście wrócą jutro.
I'm gonna take a couple of guys.
Chcę wziąć ze sobą kilku chłopaków. Oni przyczają się ze mną z tyłu.
They'll stay with me in the back.
Jeśli ci Irlandczycy zaczną robić coś mojemu ojcu, to my wyjdziemy i rozwalimy ich na miejscu.
If they do anything to my father, we'll come out, we'll just bust them up.
Jerry Papa otworzył swoją kurtkę i tam kopyto.
He opens up his jacket, and there's a gun.
On powiedział: Sammy, nie bierz chłopaków.
He says, Sammy, don't do that.
Weź kopyto.
Take this. Take it out of my waist.
Wyciągnij go z zapasa. Jeśli dotkną twojego ojca, rozjeb im ich łby.
They hit your father, shoot them in the fucking head.
Daj znać mnie.
Call me up. Then we'll come down with a couple of guys and we'll get rid of the bodies.
Wyślę kilku chłopaków i oni pozbędą się ciał.
I never killed anybody yet
Ja nigdy nikogo nie zabiłem do tego momentu. W swoim życiu.
in my life.
Nie robiłem nic do takiego stopnia.
I never did something to that degree. I was nervous with it.
Spinało mi to.
But the thought of them coming in and beating my father up,
Ale myśl o tym, że przyjdą i zaczną bić mojego ojca, przerażała mnie. Wziąłem broń.
I took the gun.
Następnego dnia
That next day, I had that gun in my belt.
byłem tam z tym pistoletem na pasku, w tym samym punkcie, wśród ubrań i toreb, gdzie oni nie mogli widzieć mnie.
That same area with the dresses and the bags, where they didn't see me.
Ja rozmyślałem.
I was thinking.
Moje serce waliło trochę szybciej niż zwykle.
My heart was beating a little faster.
Byłem zdenerwowany, ale miałem zamiar zabić dwóch tych skurwysynów, jeśli tylko podniosą rękę na mojego ojca.
I was nervous, but I was gonna kill these two motherfuckers. If the minute they raised their hand, I was gonna come out blazing.
Wyskoczyłbym z impetem i otworzył ogień. Ja usłyszałem, jak drzwi się otwierają i położyłem rękę na broni.
I heard the door opening up, and I put my hand on the gun. I pulled the gun out.
Wyciągnąłem broń z zapasa.
I took a couple of deep breaths.
Wziąłem kilka głębokich oddechów.
I was ready.
Ja byłem gotów. Oni zaczęli podchodzić.
They were gonna go. And I hear the strangest things.
I ja słyszę najdziwniejsze rzeczy.
Mister Gravano, why didn't you tell us?
Panie Gravano, dlaczego nam pan nie powiedział?
You don't have to, don't worry about the union.
Nie musi pan się martwić o związki.
I can't believe my ears.
Ja nie mogę zrozumieć, co ja w ogóle słyszę teraz.
I don't even know what the fuck I'm listening to. What happened when I break your legs?
Co się stało z tym, my złamiemy ci nogi? Co się stało z tym, jeśli nie będziesz miał przygotowanej koperty dla nas jutro?
What happened that he don't have a fucking envelope? Why don't you tell us that you, uh, you know Suvido?
Dlaczego pan nam nie powiedział, że zna pan Sowildo?
Why didn't you tell us?
Dlaczego nam pan nie powiedział? Słyszę, jak mój ojciec mówi, to mój kumpel.
And I hear my father say, he's my gumbara.
Ale dlaczego pan nam nie powiedział?
But why didn't you tell us that?
I oni dają mu karteczkę, że jest członkiem związku.
Here, they've given him a card, their card in the union. If anybody ever comes here and bothers you, asks you about the union, give us, give them our card or call us up.
Jeśli przyjdzie ktoś i będą niepokoić was, zapytają, członkiem jakiego związku jesteś. Niech pan da im naszą kartę lub zadzwoni do nas.
Don't worry about nothing.
Nie martwcie się o nic. I tuż przed wyjściem jeden z nich mówi, proszę panie Gravano, nie zapomnijcie powiedzieć waszym, że my byliśmy tutaj i co my powiedzieliśmy wam teraz.
And just before they leave, please, Mister Gravano, don't forget, tell Suvido we were here now and what we said.
Mój ojciec odpowiedział, dobrze.
And my father's nodding, okay.
I oni wyszli.
And they leave.
Ja wychodzę.
I come out, the gun is back in my waist, my jacket's over.
Pistolet mam z tyłu za paskiem. Moja kurtka jest na wierzchu. Ja powiedziałem, on, papa, co to było?
I said, Dad, what, what was that?
On odpowiedział, no, mają wielkie gęby.
He says, they, they got big mouths. I went to my gumbara, Suvido, and told him what happened.
Oni poszli do mojego kumpla Sowildo i opowiedzieli, co się stało. I on prawdopodobnie z nimi porozmawiał.
And he probably talked to them. Suvido.
Sowildo. Sowildo, ja wiedziałem, że był kumplem mojego ojca.
Suvido, I knew he was my father's gumbara. I seen him a couple of times.
Widziałem go kilka razy. Taki mały gość, jak mój ojciec, ale chudy jak cholera, że wiatr mógłby go przewrócić.
A little guy like my father, but skinny as fucking, a good wind could blow him the fuck over. What the hell was he gonna do against these two fucking monsters?
Co on mógłby zrobić przeciwko tym dwóm pierdolonym potworom?
How could they have that kind of fear for him?
Skąd u nich w ogóle mógłby być jakiś strach przed nim?
He's a lightweight.
Z wyglądu był słabeuszem.
I find out later that Suvido is the made guy.
Dowiedziałem się później, że Sowildo był wtajemniczonym członkiem mafii, pochodzącym z Sycylii.
Comes from Sicily, the made guy in Sicily in the United States, and he's got a reputation and a half.
Gdzie był wtajemniczony, później przeprowadził się do Stanów i wyrobił sobie porządną reputację.
He's a shooter.
On, strzelec. Ten epizod zademonstrował mi moc mafii.
That made me understand the power of the mafia. You could be that intimidated over this little skinny old man.
Że możesz być wystraszony przez takiego małego, nadto starszego gościa.
Wow.
Wow.
I understood it.
Ja zrozumiałem tę moc. Ale ja powiedziałem mojemu ojcu tego dnia.
But I told my father that night, if they didn't do that, I had this done.
Gdyby twoi ludzie tego nie załatwili, ja bym to załatwił.
I had this covered.
I co byś ty zrobił?
What were you gonna do?
Otworzyłem kurtkę i pokazałem mu broń.
I opened my jacket, I showed him my gun.
Mój ojciec nigdy mnie nie uderzył w życiu, ale prawie to zrobił w tamtym momencie.
My father never hit me in my life. He came close that night. We don't do that.
My nie zajmujemy się tym, ja mówiłem ci, my uczciwi ludzie.
I told you, we go to honest people. We don't do things like that. Give me that fucking gun.
Daj mi tę pierdolną broń.
I took the gun. He was hot as a bastard.
On wziął broń, był wkurwiony.
I eventually got the gun back from him.
Ja w końcu odzyskałem od niego broń z powrotem.
I told him it wasn't mine, and I had to give it back.
Wytłumaczyłem mu, że to nie moja i musiałem ją oddać.
I got the gun back, and I gave it to Papa.
Odzyskałem broń i oddałem ją Jerry Papie.
Tak, to była jedna z moich pierwszych doświadczeń z bandziorami.
So that was like one of my first encounters.
Oczywiście wcześniej znałem, co to za goście, którzy się obracają na rogu ulicy.
Well, I always knew those guys on the corner, what they were, bad guys, our bad guys, all that stuff.
To byli źli gości, ale naszymi, złymi gośćmi.
But this was mind-boggling.
Ale ten przypadek zadziwił moją wyobraźnię. Nowy Jork, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok.
We have the address of the place now and what he looked like and who he was, and that you would go into this little store, there was a big counter.
My mieliśmy jego adres. Wiedzieliśmy, jak wygląda i kim był. Dogadaliśmy się, że wchodzimy do ich małego sklepu. Tam była duża lada, gdzie robili zamówienia.
You go to the counter and you talk to him about buying washing machines and dryers.
Podchodzimy do lady i zaczynamy rozmowę o kupnie pralek i suszarek.
So I wanted Tommy to do all the talking, and I said, you do the talking, tell him we're opening up a place, and uh, when he hands you a pamphlet on stuff,
Ja chciałem, żeby Tommy prowadził całą rozmowę. Powiedziałem mu, to ty zaczynasz z nim rozmawiać. Mówisz mu, że otwieramy pralnię. Kiedy on poda ci broszurę techniczną, czy co tam będzie miał,
pull it towards you so that he leans forward and you point to something so he has to lean forward to be able to see what you're talking about.
przyciągnij go bliżej do siebie, żeby musiał się pochylić do przodu, wskaż coś na tej ulotce, aby on się pochylił do ciebie, by zrozumieć, czego tam potrzebujemy.
I had a blackjack, and I'll whack him in the fucking head.
Ja będę miał kij i walnę w jego pierdolony łeb. Więc wyszliśmy.
So we went, it was out in Long Island, and uh, we went there, and uh, as planned, we went in and, you know, walked around the store a little bit.
Musieliśmy dostać się na Long Island. Pojechaliśmy. Wszystko szło zgodnie z planem. Weszliśmy do środka, pokręciliśmy trochę po sklepie.
And then when he came out, we went to him, and Tommy started talking to him and telling him we're opening up this place and we'd like to see some stuff.
A kiedy wyszedł, podeszliśmy do niego. I Tommy zaczął z nim rozmawiać, mówiąc, że otwieramy pralnię i chcielibyśmy zobaczyć, co oni sprzedają.
Do you have pamphlets? Could I see it?
Czy macie jakieś broszury, abyśmy mogli omówić, co musimy wziąć?
You know, you, so you could explain to me. And the guy took out a pamphlet, looked like a big menu type of thing.
I ten facet wyciągnął broszurę. Wyglądała jak duże menu, takiego typu i rozmiaru.
And uh, he's explaining his stuff, and Tommy did what he was supposed to.
On wyjaśniał coś o swojej produkcji i Tommy robi to, co miał zrobić.
He pulled the thing close to him and pointed to something.
Przyciągnął broszurę blisko siebie i, i wskazał na coś.
The guy leaned forward, and I cracked him a good shot right on the side of the head with the blackjack.
Facet pochylił się do przodu i ja wsadziłem mu mocny cios w bok głowy swoim kijem.
He was a big guy.
On był dużym facetem. Zaczął osiadać, krzycząc i wrzeszcząc.
He went down, screaming, yelling.
Ja skoczyłem na ladę z
I jumped on top of the counter, and I was gonna go over and see if I could get his ear.
zamiarem ją przeskoczyć i rozkminiam, jak mogę zdobyć jego ucho.
He was grabbing onto the counter.
On, siadając już na podłodze, chwytał się lady,
His fingers were on the tip of the counter, and he was trying to pull himself up.
próbując się podnieść.
So to stop him from doing that, I whacked his hand with the blackjack so hard that one of his fingers went flying.
Żeby mu w tym przeszkodzić, uderzyłem go w rękę kijem z całej mocy. Tak mocno, że jeden z jego palców wyfrunął.
I knocked his, actually knocked his finger off.
Po prostu odbiłem mu jeden z palców tym ciosem.
By the time I jumped over, I took a peek to see where the finger was, and these guys in the factory were running towards the front.
Kiedy przeskoczyłem ladę, zdążyłem rzucić okiem w tę stronę, w którą poleciał ten palec. Zauważyłem, jak w naszą stronę biegną pracownicy tej fabryki.
There was a bunch of them, four or five of them.
Było ich kilku, może czterech lub pięciu.
It was just a regular doorway to come out, and it seemed like they were all crowded there.
Tam za ladą był zwykły otwór drzwiowy. Widać, że jeszcze się zbierali. Jednemu gościowi, który wybiegał przez to otwarcie, z rozmachu walnąłem kijem po twarzy.
The one guy who was coming through the opening, I smashed him in the face with the blackjack.
On zaczął krzyczeć, a inni prawdopodobnie nie wiedzieli, co się dzieje tam, gdzie my się znajdowaliśmy.
He started screaming. They probably didn't know if he got shot or hit. They didn't, whatever it was, the guy was bleeding like a sieve.
Czy on został postrzelony, czy uderzony, z niego leciała krew jak przez sito. Oni trochę się cofnęli, wystarczająco, żebym mógł przeskoczyć z powrotem ta ladę
And they backed up just a little bit, enough for me to jump back onto the counter.
And we ran out of the store and took off.
Po czym my wybiegliśmy ze sklepu, wskoczyliśmy do samochodu i ruszyliśmy. Nie miałem ucha i nie miałem palca.
I didn't have the ear, and I didn't have the finger. So I said, did you see what happened?
Ty widziałeś, co się stało?
To Tommy Spero.
Zapytałem Tommy Spero. Mówisz o palcu?
The finger? Yeah.
Tak. Tak, on wyleciał w powietrze.
Yeah, fucking thing went flying in the air. Probably caught the corner of the, the, the desk.
Prawdopodobnie przetoczył się pod biurko.
I didn't actually mean to do that, but it happened.
Ja nie zamierzałem tak zrobić, ale tak się stało. Ja mówię, myślisz, że teraz będę miał kłopoty?
I said, you think I'm in trouble now?
Przez co?
Well, what?
Nie mam ucha ani palca ze sobą.
I don't have the ear. I don't have the finger. I mean, I got orders to take the fucking ear.
Miałem rozkaz przynieść pierdolone ucho.
I think I could have got away with it if I took the finger, but I couldn't get it.
Może mógłbym wyjść z tej sytuacji, gdybym przyniósł jego palec, ale nie mogłem go odzyskać.
I didn't know where it was, where it landed, and the guys were coming out.
Nie wiedziałem, gdzie on był, gdzie wylądował. Wszyscy ci faceci szybko się zbiegli.
I, I saw them, I saw them.
Widziałeś ich? Tak, widziałem ich. Więc wróciliśmy do Brooklynu.
Well, we went back to Brooklyn, and uh, he called up his uncle, Shorty, and uh, he explained the whole thing, what happened.
I on zadzwonił do swojego wujka Shorty. I on wyjaśnił wszystko, co się tam wydarzyło.
I talked a little bit.
Ja też wstawiłem kilka słów od siebie.
We stayed there a while, and he says, okay, let's go down, downtown.
Pokręciliśmy trochę po Brooklynu i on powiedział, dobra, jedźcie do centrum. Carmine Persico znajdował się wtedy w okolicy Carroll w centrum Brooklynu, więc pojechaliśmy tam.
Carmine Persico stayed down around Carroll Street, downtown Brooklyn. So we drove down there. We got there.
Podjechaliśmy.
Shorty walked in first,
Pierwszy wszedł Shorty.
called Carmine, and Carmine came out with Shorty.
Zawołał Carmine'a, a oni wyszli z budynku razem z Shortym do mnie na zewnątrz i
I was standing outside, and uh, he came over,
on podchodzi do mnie i ja nie wiedziałem, czego się spodziewać.
and I didn't know what to expect. And he laughed a little bit.
I on lekko się uśmiechnął.
What happened?
Co się stało?
I said the story just like I just told you.
Opowiedziałem mu historię dokładnie tak, jak teraz opowiedziałem ją wam.
I told him what happened. And I said I couldn't get the ear.
Wyjaśniłem wszystko, co się stało. I ja powiedziałem, że nie mogłem przynieść jego ucha.
The, the guys in the back were coming out.
Faceci z hali produkcyjnej zaczęli wybiegać.
I mean, I would have had, had to fight four or five guys.
Tam było czterech lub pięciu facetów. Jednego z nich uderzyłem w twarz.
I hit one of them in the face, and I said his finger came off.
Mówię, palec tego gościa, do którego my wpadli, odpadł.
I jumped over the counter. I want, I tried to grab the finger, but I couldn't.
Skoczyłem przez ladę, by go podnieść, ale nie wyszło. Nie zdążyłem go znaleźć.
I didn't see it. I couldn't get it. He started laughing.
I Persico zaczął się śmiać. On powiedział, ja już wiem.
He says, I already know
Dokładnie, co zrobiłeś.
exactly what you did. I got somebody in that plant, and I know the whole story.
Mam kogoś w tej fabryce i znam całą historię. Ten facet jest teraz w szpitalu.
The guy's in the hospital. They're gonna put his finger back on or do something with the finger.
Zamierzają przyszyć mu z powrotem lub coś z tym palcem zrobić. I on się śmieje.
And he was laughing. You did a great job, Sammy.
Zrobiłeś świetną robotę, Sammy.
I took a deep breath.
Wziąłem głęboki oddech.
It was like he was happy.
Wyszło, że on był zadowolony. Ja byłem zadowolony, że nie musiałem odcinać mu ucha.
I was happy. I didn't have to cut his ear off. I didn't have to grab the finger.
Nie musiałem łapać jego palca, więc wszyscy są zadowoleni.
So we were all happy.
Po tym wszystkim wróciliśmy do samochodu i odjechaliśmy.
Got back in the car and left. It was things like this that made Carmine look at me differently.
Takie rzeczy jak te sprawiły, że Carmine patrzył na mnie inaczej.
My first piece of work, my first murder was with them.
Moja pierwsza robota, moje pierwsze morderstwo było z nimi. On wiedział, że to ja zrobiłem.
He knew I did it.
Teraz to i wiele innych rzeczy.
Now this, and a bunch of other things. Every time I had a beef, I came out pretty strong with the beef, and he was happy with me.
Za każdym razem, gdy trzeba było zorganizować jakieś lanie, byłem w tym dość niezawodny. I on był ze mnie zadowolony.